Hejka, kochani, dzisiaj przeczytam wam ortografię. Więc tak. Więc zaczynamy. I pamiętajcie o subskrypcji, oczywiście przed filmem, przed czytaniem, pamiętajcie o subskrypcji, łapki w górę i komentarz i miłego oglądania. Witaj. Na pewno czasami zastanawiasz się, dlaczego pisownia wyrazów w języku polskim jest tak różna. Dlaczego nie można pisać wszystkiego tylko z U zamknięte lub tylko z U otwarte, tylko z RZ albo z Ż, tylko z CH albo z H? Odpowiedź na te pytania poznasz w przyszłości, chociaż nie jest ona prosta. Na początek łatwiej jest nauczyć się kilkunastu reguł rządzących polską ortografią i interpunkcją oraz wyrazów, które są wyjątkami od tych reguł. No, okej. Nie wierzysz? Przekonamy cię o tym i pomożemy ci tak doskonale opanować zasady polskiej pisowni, że żadne dyktanda i wypracowanie nie będą dla ciebie trudne. Wystarczy, że zawsze, kiedy będziesz miał jakiś problem, zajrzysz do słownika. Znajdziesz tu reguły i ramki ze słowami, których zapamięta gwarantuje ci sukces w szkole. Ładna książka. Aby ułatwić ci korzystanie ze szkolnego słownika ortograficznego, podzieliłyśmy jego zawartość na dwie części. Na dwie części. Na raz, na raz i dwa. <clears throat> Pierwsza część to poradnik. Tutaj w różnych ramkach umieszczone zostały ważne informacje do zapamiętania. Pierwsze. W ramkach z białym tłem zasady, które trzeba opanować. Drugie. W ramkach z niebieskim tłem wyrazy będące wyjątkami od tych zasad, żebyś ich nie przeoczył, przypomną ci się o nich hasła. Pamiętaj albo uwaga. Trzecie. W ramkach z szarym tłem wyrazy, których warto się nauczyć na pamięć, bo to właśnie one zazwyczaj pojawiają się na dyktandach. Druga część to słownik, czyli alfabetyczna lista trudnych słów.
<coughs> Przepraszam. Nudnych słów. Zaglądaj do niej zawsze, gdy masz wątpliwości. Czy piszesz poprawnie? Mamy nadzieję, że wiesz już, jak korzystać ze szkolnego słownika ortograficznego. Reszta zależy tylko od ciebie. Do dzieła! Życzymy ci powodzenia i samych szóstek w szkole. To jest spis treści. To jest spis treści. No. Jeszcze coś? Mogę to zniszczyć, bo to jest w szkole, ale nie lubię takich słowników. To jest tylko dla was, bo ja umiem takie rzeczy, ludzie święci. Dobra. Spis treści. Część pierwsza, poradnik, strona 9. Jak pisać kaligraficznie? Kiedy piszę U zamknięte, a kiedy U otwarte? Kiedy piszę RZ, a kiedy Ż? No z kropką oczywiście, a co innego. Kiedy piszę CH, a kiedy H? Kiedy piszę w wyrazach O, E, a kiedy M, O, N, O. Kiedy piszę wielką literę, a kiedy małą? Kiedy piszę nierozdzielnie, a kiedy łącznie? Razem czy osobno? Kiedy piszę P, V, F, T, K, S, C, a kiedy B, W, D, G, Z, D, Z, czyli Z. Kiedy piszę na początku wyrazu bez, roz, s, si, z? Jak dzielę wyrazy przy przenoszeniu? Kiedy piszę na końcu wyrazu i, i, j, j, i, i, dwa razy i, i, jak Igor, na początku i, i, j i i. Kiedy stawiam kropkę w skrótach? Jak piszę nazwy cyfr i liczb? Kiedy stawiam inne znaki niż litery? Kiedy stawiam kropkę? Dobra. Kiedy stawiam przecinek? Kiedy stawiam wykrzyknik? Kiedy stawiam pytajnik? Czyli no pytajnik to wiecie chyba, co to znaczy. Najwyżej rodzice wam powiedzą. Ja wiem, ale to <laughs> będę wam bardzo długo tłumaczyć. Przecinek, wykrzykniki, pytajnik, myślnik, znaczy dwukropek i cudzysłów. Pytajnik to jest takie, jakbyś napisała, czy jesz lizaka i taki znak zapytania, czyli takie coś, takie coś, takie coś i takie coś. Pytajnik to. Część pierwsza, poradnik. Kurde, denerwuje mnie to. Głupie. Dobra. Oczywiście musiał ktoś mi zerwać. Za chwilę! Przerwać mi ktoś musiał. Część pierwsza, poradnik. Ja czytam jeszcze. Czytam jeszcze, czytam.
Kaligrafia to sztuka pięknego, starannego. Dobra, i do widzenia.